Jezus, ale się straszyłam.
Czego, bociana?
O! Jutro rano pójdę biegać. Siódma dwadzieścia. Całe bardzo ciekawe w sumie. Zapomniałam maski.
Ja chcę zdjęcie.
Ja pierniczę.
Kultury trochę. O kur... Na jednej nodze stanę. Czekaj.
Jesteś pewna?
Tak, tak.
Mam otwartą szafę. Nie powinna ona być otwarta. Powracamy do vlogów. Z racji, że mamy dzisiaj dzień mamy, to stwierdziłam, że pójdę do Maka zamówić jej zestaw, e, ponieważ wiem, że ona lubi jeden zestaw od McDonalda z wrapem e, i stwierdziłam, że to w sumie będzie oryginalny, ciekawy pomysł. No i też się naję, bo zaraz jest pora kolacji, chciałam powiedzieć obiadowa, pora na kolację, to się odmienia w ogóle jakkolwiek. Wiecie, o co chodzi? Oczywiście na Macu się nie skończy, bo to będzie taka mini niespodzianka. Nie wiem, czy będę brała ze sobą aparat, prawdopodobnie nie, e, ponieważ no nie chcę, no po prostu będzie mi niewygodnie. E, natomiast e, jak wrócę, to wam wszystko pokażę, co i jak, i możliwe, że też sobie coś zamówię, bo w sumie dawno nie jadłam McDonalda. Z wami żegnam i widzimy się za chwilę. Dobra, zamiast tylko dla mamy stwierdziłam, że jeszcze wezmę coś dla siebie i dla babci i dziadka, więc w sumie dużo tego jest, ale no kiedyś trzeba, kiedyś musiał nadejść ten dzień. <laughs>
Co to jest? Bociany przeleciały? Bociany przeleciały?
Tak.
Bocian przeleciał, a gdzieś żaba jest.
Jezus, ale się straszyłam.
Czego, bociana?
Dobra, ja się tak najadłam, tam rodzice gadają przy stole, dlatego wyszłam na balkon. E, masakra. Ja sama zjadłam chyba z dwadzieścia, mimo tego, iż na jedną osobę przypadało dziesięć, to chyba zjadłam sama z dwadzieścia, nie wiem. Serio, mi już tak brzuch rozpycha, że to jest po prostu tragedia, dlatego jutro rano pójdę biegać. <laughs> Patrzcie w ogóle, jak tutaj są ładne kwiatki. Serio, mega to wygląda i fajnie jest tak sobie posiedzieć sobie na balkonie, skoro jest tak ciepło i w ogóle jest tak fajnie, słonecznie. No i dzisiaj, kiedy nagrywam tego vloga, za dwie godzinki planuję zrobić live'a na kanale. Dzisiaj jest wtorek czy poniedziałek? Nie, wtorek. No to jeżeli byliście na live we wtorek o godzinie dwudziestej pierwszej, to piszcie mi w komentarzu. <laughs> Mam zadanie pisać jedną z aplikacji Microsoft, e, więc wybrałam sobie S... S-Way, nie wiem, czy się tak mówi, S-Way chyba, e, i obejrzę sobie poradnik co i jak po prostu mi jakoś opiszę, także e, no. Życzcie mi powodzenia, bo muszę to wysłać, jak się przybliżyło. E, do godziny północy w sumie, do godziny północy, no. <laughs> O!
O, się wolałam rękę za szybko, nie powinnam tego robić. Robiłam właśnie streama na kanale, nie wiem, co się stało, ale YouTube go po prostu usunął, wywalił. Nie wiem w ogóle dlaczego, było wszystko bez praw autorskich, ja nic takiego nie pokazywałam i ja nie mam żadnego pojęcia, czy ktoś mnie zgłasza. Patrzcie to, bo to właśnie wygląda w ten sposób. E, focus, focus, please. Dźwięk objęty prawami autorskimi bądź skarga dotycząca naruszenia wytycznych dla społeczności. E, więc ja nie mam żadnego pojęcia, mam nadzieję... No kurde, co się dzieje z tym aparatem? I mam nadzieję, że to wszystko wróci do normy, że, że będzie już okej, bo już naprawdę nie mam siły. Także jeżeli wiecie coś na ten temat, to mi napiszcie proszę, bo nie mam żadnego pojęcia, czy to może być też za moją dziecięcą twarz, że nie wyglądam na, nie wiem, szesnaście osiemnaście lat, że jestem jeszcze dzieckiem, czy coś takiego. To jest w ogóle głupota, ale no, no nie wiem, jeżeli się znacie na tym, to możecie mi napisać, bo już serio dostaję <laughs> załamki. I widzimy się prawdopodobnie jutro jeszcze. No, także do jutra. Hejka, witam w kolejnym dniu, mamy teraz godzinę siódmą trzydzieści, coś takiego. Babcia, mój telefon? Mogę? Ej, dziękuję. Udowadniam, żeby później nie było. siódma dwadzieścia. Nie wiem, czy widać, ale stwierdziłyśmy z babcią, że pójdziemy sobie dzisiaj pochodzić, a w zasadzie to, żeby przyzwyczajać się tak bardziej do tego, aby, aby wcześniej wstawać, się ruszać, aby zaczerpnąć tego świeżego powietrza yy, i po prostu, aby się lepiej ze sobą czuć. Ja w sumie też jestem osobą, która lubi sobie troszkę pospać, więc dla mnie to będzie całkiem fajne wyzwanie. No ale zobaczymy, jakie będą efekty i czy będę się faktycznie lepiej czuła, jak się trochę dotlenię. Nie wiem, czy ktoś z was jeszcze tak ma, ale kiedy wychodzę na słońce, na przykład z jakiegoś ciemnego pomieszczenia, to automatycznie zaczynam kichać. Nie wiem, co jest grane, ale naprawdę, jeżeli wychodzę na słońce, to po prostu mi się kichać chce. Kichałam nawet z pięć razy i to jest serio masakra. Słyszę, ale ja sobie przysnęłam dzisiaj. Która jest godzina jedenasta trzydzieści? No jakoś jedenasta trzydzieści wstałam, a poszłam spać o dziewiątej, dziewiątej trzydzieści, coś takiego. Ewidentnie tego potrzebowałam.
Nope.
Zapomniałam maski. Wracam się.
Wiedziałam!
<laughs>
Miałam się ciebie spytać. Ja to wiedziałam od początku.
Tak, nagrywam vloga.
Ojoj. Hej. A takie tam sztuczne przywitanie, żeby nie było, że chamsko.
Sztuczne? W sensie?
Nie, w sensie, nie, myślę, że tak normalnie się przywitam bez kamery.
Ale kamerki, dobra, to wait.
I no.
Dobra, mamy update, zrobiłyśmy z Martyną zakupy dla jej babci, także teraz sobie e, poczekam, aż Martyna wróci i co później. Będę chciała pójść do paczkomatu, bo zamówiłam sobie jedną przesyłkę, także zobaczycie później, co sobie zamówiłam. E, no i pewnie jeszcze skoczymy do Maka na kawę, e, już to jest nasza tradycja, więc w sumie spoko. Także co, ja czekam i zaraz się odezwę.
Aparat akurat uciekają. So sad. Boże.
A, nie ten tryb. Ja pierniczę.
Kultury trochę.
No.
O, nagrywa się. <laughs> Ale oni teraz muzykę jakąś tle dają, więc... <laughs> Z czego się śmiejesz?
No, poczekam. Nie wiem, ze swojego śmiechu.
Jak zawsze. Po... Pose czy compose? <laughs> Dobra. Nie, nie skacz tylko tak normalnie, nie?
A tak normalnie?
Czekaj tak, no jak uda się, no.
A mogę skoczyć lekko?
Lekko skocz, czekaj, bo ja, bo ja nie wiem, jak mam cię złapać, poczekaj.
Czy ja...
Dobra. O kur... <laughs> Ej, jeszcze... Czekaj, nie jesteś ciężka. Czekaj. Zrobię przysiad. Czekaj, zamiast ciężarówki.
O Boże!
Wcale nie jesteś tak ciężka.
Czyli może ktoś mnie wyżej, bo chyba czuję, że, że, że zjeżdżam.
Że spadnie, czekaj.
O!
A jaką miniaturkę można zrobić? Na jednej nodze stanę. Czekaj.
Jesteś pewna?
Tak, tak. Ale serio, na luzie.
Jezu, śmieszna sytuacja w sumie, bo z Martyną się troszkę rozgadałyśmy w autobusie i stwierdziłam, że dwa przystanki dalej mogę pojechać, żeby później pójść to spokojnie do domu, ale zapomniałam o tym, że jeszcze muszę paczkę odebrać w paczkomacie, także troszkę się jeszcze przejdę, no ale cóż, ja ogólnie nie nagrywałam jakoś zbyt dużo, ponieważ chciałam z Martyną troszkę pogadać, spędzić troszkę czasu razem, bo dawno się nie widziałyśmy, także dużo nie nagrywałam, ale mam nadzieję, że to co nagrałam to <laughs> wystarczyło w miarę. Także co, ja teraz idę do paczkomatu i odbiorę przesyłkę. Dobra, już wróciłam do domu i pokażę Wam, co było w paczce, którą już otworzyłam. Tutaj mam ze sobą mnóstwo próbek e, białka. I już Wam mówię, o jakim są smaku. Smaku masła orzechowego, czekoladowe ciasteczka, biała czekolada e, z truskawką, jagoda, słony karmel, słony karmel z masłem orzechowym, także e, tutaj mam ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem e, aż e, takich próbek. Jestem mega ciekawa, jak będą mi smakowały, także e, zobaczymy tutaj. No, wolałam jednak sobie próbki kupić niż e, całe. <laughs> Wszystko mi się dzisiaj wali dosłownie. E, oraz wzięłam e, z w sumie polecenia wielu osób e, dwa kremy czekoladowe. Tu jest akurat e, Nut Love, który dużo osób w ogóle poleca. Zauważyłam, że dużo osób teraz go zaczęło kupować. E, jest to taka Bardziej lightowa wersja, zdrowsza e, Nutelli. Nie wiem, czy to smakuje jak Nutella, mówiono mi, że nie, że to jest całkiem inny smak, ale to jest właśnie taki zamiennik, gdzie nie ma w ogóle oleju palmowego. Oraz tutaj wzięłam też na próbę, w sumie ja za kokosem nie przepadam, ale wiem, że moja mama uwielbia kokosa, także stwierdziłam, że też zamówię coś dla niej, zobaczymy, może też mi akurat posmakuje, nie wiem. Z tego co słyszałam, to to podobno smakuje jak Raffaello. Ja wzięłam sobie tutaj ze sobą łyżeczkę i to zostawię na koniec, bo tego jestem mega ciekawa, jak to będzie smakowało. A teraz porównamy sobie to i zobaczymy, jak to faktycznie smakuje. O kurczę, pachnie jak masło orzechowe. Ej, to jest nawet płynne, wam powiem. W ten sposób to wygląda. Ma w środku małe kawałki orzechów, więc e, dobra, czas zrobić próbę testu. Ej, to jest gęste. Ej, dobra, jednak to nie jest takie płynne, to jest gęste. To nawet gęstsze od Nutelli. Patrzcie. Ledwo to się odrywa. Próbujemy. Ej, powiem wam, że mi smakuje. Dobre to jest. Co prawda nie porównałabym tego do Nutelli, chociażby ze względu na to, że to są e, kawałki orzechów, ale mi akurat przypada do gustu, serio. Dobra, zamykamy. Dobra, spróbujemy sobie teraz ten e, kokosowy, którego jestem bardziej ciekawa w sumie. Nie pachnie to za dobrze, w sensie czuć kokosa, ale takie, nie wiem, dziwne. To wygląda w ten sposób. Tak to się prezentuje. <clears throat> Ała! Ała! Kawałek migdała mi podrażnił przełyk, w sensie tak się podrapał jakby. Ale powiem wam, że jest słodkie, nie jest złe. Nie wiem, jakoś te smaki mi mega podchodzą. Jest okej. Te białka sobie przetestuję jakoś na dniach, nie chcę teraz ich specjalnie otwierać. Dam wam znać, nie wiem, na moim Instagramie, który z nich mi najbardziej posmakował. Skoro już mam o Instagramie, to możecie wpaść na mojego Instagrama, polecam. I tam wam dam znać co do właśnie tych próbek. Także z tej paczki byłoby na tyle. Nie wiem, czy będę dogrywać jeszcze do tego vloga, jeżeli tak, to dogram, jeżeli nie, to nie. Wow, logika. <laughs> E, także co, ja się tutaj e, żegnam i widzimy się później, albo się nie widzimy, nie wiem. <laughs> Pa, pa. Stwierdziłam, że to muszę nagrać, ponieważ wyspało się mnie kakao i patrzcie, co tu się stało. Jest tutaj jakaś kropka, tu jest jakaś kropka, jakbym miała jakieś pieprzyki. Tu na ręce mam jeszcze te kakao wysypane i na bluzie troszkę. Chciałam właśnie położyć sobie białka i kakao na mnie spadło. <laughs> Nie wiem, jakim cudem to się stało, ale no spoko, pieprzyki, spoko. <laughs>